Tak naprawdę to grzech powoduje to, że y, nie możemy poczuć, jak, jak wspaniały, jak wspaniały jest Pan Bóg. A przecież On napisał, On powiedział do nas w swoim, w swoim słowie: ukochałem Cię miłością odwieczną. I tak naprawdę On również, zanim się urodziłeś, powiedział, że góry mogą ustąpić i zachwiać się pagórki, ale moja miłość od Ciebie nie odstąpi. To Jezus Chrystus stał się człowiekiem. Bóg stał się człowiekiem. Wszechmogący Stwórca stał się zwykłą ludzką istotą, prochem i pyłem, po to, by być blisko nas, po to, by być między nami, po to, by móc nas dotykać, by móc nas uzdrawiać.
Ojej.
Siedmiu obietnic. Że czekają na nas wielkie skarby w niebie, że jesteśmy wybrani przez Pana, przez Pana Boga do tego, by z Nim być, by z Nim trwać w przyjaźni, w miłości osobowej, prawdziwej. Tak jak teraz się widzimy, tak jak teraz się niemalże dotykamy, tak samo jesteśmy wezwani przez Niego. On nas zaprasza do tego, byśmy stanęli z Nim twarzą w twarz. Jeżeli ktoś z was jeszcze e, nie doświadczył Jego miłości, a chciałby doświadczyć Jego miłości, Jego bliskości, to się może modlić teraz z nami o to, by Pan otworzył serce, albo otworzył nasze oczy, byśmy mogli zobaczyć Jego piękny majestat, byśmy mogli doświadczyć Jego miłości.
Przyjdź przed swoim Bogiem teraz stań. Przyjdź, każdy język wyzna, żeś Ty Bogiem jest. Kolano każde zegnie się przed Tobą. Wciąż największe skarby czekają na tych, którzy dziś wybiorą Cię. Każdy język wyzna, żeś Ty Bogiem jest, kolano każde zegnie się. Wciąż największe skarby czekają na tych, którzy dziś wybiorą Cię. Przyjdź, teraz jest czas, by wielbić. Przyjdź, teraz jest czas, by serce dać. Przyjdź do Niego, jaki jesteś. Przyjdź przed swoim Bogiem teraz stań. Przyjdź.